Dzień dobry!
Hello!
<laughs> Moim gościem jest Bożka, projektantka mody, która po raz pierwszy w życiu zrobiła swojego live'a.
Live
Mamy transmisję. Halo, halo.
Pierwszy live sprzedażowy, nigdy w życiu nie robiła live'ów sprzedażowych i tak ad hoc po prostu sobie zrobiła.
Dobra, ja powiem, bo kurde, jestem królikiem doświadczonym tutaj. Ja mam 59 lat, więc hello.
Bang.
Druk, który się nazywa Ara. Ku chwale papugi Ary, co już jej nie ma na świecie jako żywego gatunku.
Dzięki temu ten marzec zakończyłam naprawdę całkiem, całkiem przyzwoicie.
To jest piękne. Pokazywała towary oraz nie mówiła nawet, jak je zamawiać. To jest piękne. Przez godzinę 20 pani Bożko, na jaką kwotę pani dokonała sprzedaży na live?
15 137 zł i 30 groszy.
To się nazywa Kto mi dał skrzydła?
Niczego, Bożka stworzyła źródło przychodu. Jestem dumny z ciebie, że to zrobiłaś, bo ważne jest w takich sytuacjach próbować nowych rzeczy. To jest też taki przekaz do wszystkich, którzy na przykład nie są internetowi. Live'y sprzedażowe są właśnie dla sklepu internetowego, żeby dotrzeć do swoich klientów, klientek. Wczorajszy livestream, do tej pory już masz informację, jaką masz kwotę?
No to w tej chwili jest ponad 5000, stała ilość oglądających osób.
Okay.
Znaczy po pierwsze się nie bać, bo to wiesz,
Ludzie czekają, gdzie wszyscy? Gdzie wszyscy? Boże, dziewczęta.
Wiem o tym, że live'y sprzedają. Wiem, jak to się robi. To nie jest skomplikowane. Jak najwięcej osób powinno to robić, zwłaszcza osoby, które są w trudnej sytuacji.
jeżeli ja nie sprzedaję i ten live mi nie wyjdzie, no to czy coś się stało gorzej? Nic.